Co oznacza słowo Rachel? No Rachel.
Rachel, Rachel, że to.
Rachel jest dobre. Dzień dobry moi drodzy, witamy bardzo serdecznie, gościnnie tutaj na kanale Matura to Bzdura. Ja jestem Gimper, ze mną jest Robur z W K. Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry, witam serdecznie. Oprócz Robura jest tutaj cała ekipa warszawskich koksów, jeszcze ich nie widzicie, ale będą oni tutaj przychodzić. E, robimy, słuchajcie, wielki pojedynek. E, zmierzę się tutaj z każdym z chłopaków, czyli łącznie będą cztery rundy. E, no zobaczymy, kto okaże się lepszy w pojedynku wiedzowym. Dobra, to Robur, dawaj pierwszą kategorię, w takim razie możesz, możesz wybierać.
Albo ty wybierz, zacznij, bo, bo ja jestem w tym.
Ja mam zacząć? Dobra. To ja wybiorę kategorię... Chcemy się skompromitować, czy nie bardzo?
Chcemy.
Kategoria sztuka.
Dobra.
<laughs> To bez... No nie mogłem ten. Dobra, wyzywam cię, słuchaj, do pojedynku. W takim razie niech się dzieje wola nieba. Jak tam się ze sztuki czujesz, powiedz?
A, dużo podróżuję, coś tam wiem.
Tempera? Chyba tempura to jest to, co ten, jak sushi jesz.
Tempura to jest metalowa matryca. Sposób przedstawienia postaci, technika malarska, technika graficzna.
Skąd wiesz takie rzeczy?
No sztuka.
<laughs> Jej. Kto jest autorem obrazu Hamlet Polski? Podkowiński, Malczewski, Beksiński.
Hmm.
Oj, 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 oj. Co my narobiliśmy?
Zdzisław Beksiński. Nie, <laughs> to już był strzał.
Też tak myślałem, bo nazwisko kojarzyłem. W którym zbiorze notatek Leonarda da Vinci znajduje się człowiek witruwiański? A to jest ten w kółko i kwadrat wpisany. Kodeks Trivulzjów, Huygenowski, Arundel, manuskrypt paryski. <laughs> Świetnie.
B.
Co ja narobiłem? Jaką statuą jest Doryforos?
Ale ciężkie pytania są.
Tak?
Mężczyzna kucający, mężczyzna, mężczyzna kucający na bank. No nie, to był strzał.
Uff! Doryforosie, dziękuję ci. Kto jest autorem rzeźby Nike z Samotraki? Pytokritos z Rodos.
Ej, to byście coś podpowiadali tam z boku.
Chłopaki tacy mądrzy siedzą cicho.
Archermos Chios. Autor nie jest znany. Autor nie jest znany.
A nie, nie za, za, za późno kliknąłeś, nie zaznaczyło cię. To była dobra odpowiedź.
O kurde.
No, jaki, to jest remis, ty. Jaki tytuł ma ten obraz Jacka Malczewskiego? W tumanie, wodny stwór, zatruta studnia z chimerą, śmierć.
Śmierć. W tumanie. <laughs>
<laughs> Świetnie, tumany to my jesteśmy. <laughs> Jak się okazuje, niestety, yy, remis w sztuce dwa dwa. To jest bardzo dobry wynik. Dziękuję ci, Robercie.
Dziękuję.
Super, zapraszamy kolejnego koksa w takim razie.
No to jeszcze raz. Dzień dobry, witamy Sakera.
Dzień dobry.
Słuchaj, z Roburem mamy remisik. Yy, ja wybierałem poprzednią kategorię, to dawaj teraz ty coś wybierz fajnego.
To wybierz ty.
Ja mam wybrać?
No.
No dobra, to ja proponuję yy, slang młodzieżowy. Git.
Zgadzam się.
Opis kategorii mówi: Eluwina, jesteś alternatywką?
Chyba nie jestem.
Ktoś, kto się nie wyróżnia, to gamer, laps, skieta, normik. <laughs> Skiety, klapki?
Normik, nie?
Czym jest laps?
Nie wiem.
Jak ktoś jest lapsem, to taki przychlast, nie?
Laps? Taki przychlas, no. Mówię, to za, nasz, za naszych czasów
Smartwica?
No.
mówiło się ty lapsie, nie? Na podwórku, no.
Hmm? Chyba tak.
Od telefonu.
Tak ma ten, tak ma sens. Chociaż nigdy nie słyszałem te, tego hasła.
Od smartfona, martwica.
Co oznacza skrót T H X? No dobra, to prościaki akurat.
Trochę łatwiejsze tutaj jest.
Łatwiejsze, no.
Troszkę jest łatwiej.
Jak możesz zareagować, gdy ktoś powie coś niemożliwego, a małpa skacze i zawija je w te sreberka? To stary tekścik.
A świstak siedzi. Oj, stary.
No.
To z Milki, nie?
Tak. Co oznacza słowo Rachel? <laughs>
<laughs>
No Rachel.
Rachel, Rachel, że to.
Rachel jest dobre. Osoba, która uwielbia słotę. To atencjusz, alternatywka, jesieniara, boomer.
Ciekawe, co to słota. Nie wiem, co to słota.
Słot to, że w te oddziały specjalne takie, nie? To atencjusz.
Wiedziałeś, że jesieniara?
Słota, słota jesienna, wiem, że się mówi. To jest chyba taka plucha ogólnie ten.
Okej.
I to jest jesieniara. sześć do pięciu, ale bardzo ładny młodzieżowy pojedynek. Dziękuję serdecznie.
Było okej. Dziękuję również.
Zapraszamy kolejnego koksa w takim razie. dwieście czterdzieści pięć funtów pojawiło się w kadrze, chyba że już trochę mniej. Dzień dobry, witam.
Troszeczkę mniej witam, ale cały czas powyżej dwustu trzydziestu.
Troszeczkę mniej. No to bardzo ładnie. Dobra, yy, owca, słuchaj, mamy takie, takie dwa jeden yy, tutaj na moją korzyść, bo z Robertem zremisowaliśmy, z Sakerem o jeden punkcik udało mi się wygrać. Yy, powiedz, jaką kategorię sobie zagramy.
No kusi mnie, widzę, kategoria warszawski koks, jest sygnet dzika, także bardzo bym chętnie wypróbował pytanie, czy ty się dobrze czujesz z tym.
Jest. Yy, możemy to zrobić, dobrze. Hop, jedziemy. Aktywność fizyczna polegająca na wykorzystywaniu elementów zabudowy miejskiej to...
Mhm.
Yy, Okej, spoko.
O kurczę, jest podchwytliwe.
Jest delikatnie, no.
Dobra, dam to. I dałem dobrze.
Dobrze, dobrze, street workout, tak jest.
Ty też?
Parkour.
Ból mięśni pojawiający się w ciągu dwudziestu czterech do siedemdziesięciu dwóch godzin po intensywnym wysiłku to... Poczekaj, umami...
Dobra, mam dobrze.
Ym... Yy... Kurde, źle. To jest muscle soreness, nie? Ale delayed of...
Delay onset muscle soreness, D O M S.
Właśnie, nie wiedziałem, jak po angielsku to poukładać. Czym jest... Czym jest stretching? No dobra. Robienie pajacyków, wszyscy wiedzą.
Dobrze mam. Mamy, mamy to.
Dobra, co to za urządzenie? O, szlak by to. No dobra, okej, to nie jest, to nie jest trudne.
Tak.
Tak.
Jest to atlasik. Chwyto tablica? A to jest to, co te kołki chyba wbijasz się tak. Jak nazywa się ten siłacz ery wiktoriańskiej uznawany za pioniera nowoczesnej kulturystyki? O nie!
Wiem jak.
Wiesz jak?
Już mam dobrą odpowiedź.
Wszyscy wiemy, wiesz?
O nie!
Yy, nawet się śmialiśmy z jego nazwiska, że Sandał.
Ojej.
Że łatwo, łatwo było zapamiętać.
Sandał, okej, to nie. Zespół opóźnionego bólu mięśniowego to... A to już było. Yy, to jest tak.
Mhm. Mhm. Było, powtórzyło się.
Delayed on ten muscle soreness.
Delayed onset muscle soreness.
No to sześć do czterech w kategorii warszawskie koksy z warszawskim koksem.
Ale i tak, kurczę, no lipa by była, jakbym przegrał, także wiesz, no.
Byłoby niezręcznie, to prawda.
Bardzo dobrze, Tomek.
Dziękuję serdecznie, bardzo ładnie. Yy, słuchaj, no Pączek, masz trudne zadanie, bo jest dwa dwa aktualnie, grasz o wszystko. Wybieraj kategorię, bo ja wybierałem dwa razy, owca wybierał, teraz ty wybierasz.
To nie liczymy punkcików pojedynczych, tylko rundy.
Nie, teraz już się liczy tylko runda. Kto wygra, ten no wygrywa wszystko.
A szkoda. Zagramy w kategorię co to za zwierzę.
Dobra, no to powodzonka w takim razie. Ja się nie znam.
Powodzenia również życzę.
Ja się nie znam na zwierzakach. Jakiego zwierzęcia szkielet widzisz? Yy, to jest ten, yy, słoń alpejski chyba, nie? Ten taki słynny.
Hipcio.
Hipcio. Dobra, jest nosorożec, nie udało się zmylić przeciwnika.
Kurde.
Jakie zwierzę zamieszkuje kalifornijską Dolinę Śmierci? O człowieku. Kalifornia? Okej. Moloch kolczasty.
Dałeś dobrze?
Dałem dobrze, no, szczuroskoczka ustrzeliłem.
Ja nie wiedziałem.
Co to za zwierzę?
Nie wiedziałem.
Ty, poczekaj, lew, puma, gepard, lampart. To nie są wszyscy identyczni. No ja patrzę na te kropy, na te centki i ja bym po... Oj, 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 oj.
Jest!
O, geparda strzelił.
O, remis.
Dobrze. Remis. Ale jaka fajna kolorowa, ty.
Drzewołaz? Co to jest w ogóle?
No ja bym go tak nazwał. I dobrze byśmy go nazwali. Jest.
Dzięki za podpowiedź.
No. Także tym powiedziałem, że ja bym go tak nazwał?
Tak. Panda mała, panda duża, panda średnia. Dobra, ja pójdę pod prąd trochę. Małą dałem.
A, obaj się wywaliliśmy, ja też dałem małą.
Bo ja myślałem, że duża to za łatwo będzie.
Dobra, to jest... A, to mamy remis, człowieku. To nosorożec, ziom, klikaj szybko, bo czas się kończy.
Znowu hipcio?
Znowu, znowu tak.
<laughs>
No to mamy remis, Pączek, jeszcze jedną gramy w takim razie.
Uff.
To dawaj teraz od razu.
Inna kategoria?
Co to za postać z bajki?
Yy, dobra, dobra.
Jedziemy?
Też takie ogólne myślę, że nie ma faworyta, nie?
Ogólne.
Przed.
Nie ma, no. Jak nazywa się ta postać?
O, ja wiem, z Pokemonów.
Mewtwo, Eevee, Pikachu, Charizard. Najrzadszy Pokémon, zawsze każdy Mewtwo chciał zdobyć.
Tak, i najmocniejszy chyba z pierwszej serii.
Tak. Jak nazywa... O, szlak, by to nie oglądałem Futuramy.
O, ja też nie.
Postać z Futurama po lewej.
Yy.
Yy, brązowe włosy. Jakie imię może mieć taka kobieta?
<laughs> Jakie masz...
Michelle?
Dobra, Michelle. Nie mam pojęcia. Jak nazywa się ta postać z serialu South Park?
O, dobra, to wiemy, nie?
Oh my god. You killed Kenny. <clears throat> Co?
Jest remis cały czas?
Jest remis. Wodogrzmoty małe?
Wodogrzmoty Mickiewicza tylko znam, jak się na Morskie Oko idzie.
Ja nie oglądałem Wodogrzmotów małych, o nie. Są Sanchez, Griffon, Miss Pines. Y?
Mi y, taka starsza pani y, na to pasuje.
Za późno. Też mi tak, pani Szyszka, nie? Czy jak to tam tłumaczysz?
No, też nie trafiłeś?
Nie trafiłem.
A było dwadzieścia pięć procent.
O nie, nie oglądałem jak wytresować smoka. Śmiertnik Zębacz, Nocna Furia, Zębiróg, Zamkogłowy, Koszmar po nocy.
Kurde, jakie nazwy.
Ja pierdzielę. Ja bym tak go nazwał.
Zębiruk bym nazwał. A ty jak?
Ale Śmiertnik Zębacz, to nocna fotobajka dla dzieci, ja bym tam wiesz, Zębiróg.
Śmiertnik.
O nie, znowu Wodogrzmoty małe, nie wiem kim jest ten koleś.
Nie pasuje. A ty musi być jakaś teraz nowa bajka, bo ja w ogóle nie znam nawet nazwy.
Mam, trafiłem.
Tak, trafiłeś?
No, Ponczuś, sekundę masz.
No weź, cool? Nie, fresh.
Bang! D P Fresh, pozdrawiam cię serdecznie. Ale to o jeden punkcik się udało, dziękuję serdecznie.
Dziękuję. No i co teraz?
Kochani. No teraz y, czas ogłosić, że no jest cztery trzy dla mnie. Pączek, myślę, twoja ekipa już tam na ciebie czeka z baseballami. E, tak, tak, tak jakoś wyszło, ale jeżeli chcecie zobaczyć rewanż, to jutro u mnie na kanale o dziesiątej, także gorąco zapraszam. Wpadajcie na kanał dla chłopaków, w opisie będziecie mieć linki. No i zobaczcie, jak poszło wyciskanie, które robiliśmy też u chłopaków yy, na kanale W K. Teraz już powinien być dostępny ten odcinek.
Tak.
Wszystkie linki macie w opisie, gdzieś tutaj w karcie, może tu na ekranie końcowym. One są. Gorąco, gorąco zapraszamy.
Dziękuję za zaproszenie i już się do ciebie więcej nie wybieram.
Dziękuję. Pozdrawiam. Cześć. <laughs>